Tynkujemy i ozdabiamy tort, który ostatnio składałam i muszę się Wam przyznać, że nieźle się przy nim stresowałam, a to wszystko przez tę dłuższą przerwę od robienia tortów. Ciągle miałam wrażenie, że coś mi pójdzie nie tak, dodatkowo przyszła upalna pogoda i w kuchni zrobiła się sauna. A ja nie posiadam takiego luksusu jak klimatyzator, więc musiałam działać szybko, bo naprawdę tynk topniał momentalnie. Zagadaliście mnie, przejdźmy do tego, co ja tutaj robię. Jak możecie zauważyć, tort otynkowałam na błękitno. I z ciemniejszego kremu tworzę takie jakby filary po bokach tortu w równych odległościach. Użyłam do nich tylki 6B i na górze każdego z filaru tworzę takie wielkie falbany. Pora na rozetki i używam tutaj tylki numer 14 od Wiltona. Ona robi takie malusieńkie rozeteczki, przeurocze. A na dole tortu zamiast standardowych rozetek tworzę takie zawijaski. Na górze tortu ląduje jeszcze podwójna warstwa rozetek, większych oraz mniejszych. Pora na gwóźdź programu, który ożywi nam ten tort, czyli przepiękne pierniczki od Pierniki Smakosza. Jeśli śledzicie mnie na Instagramie i oglądacie relacje, to wiecie, że dostałam jeszcze kilka innych pięknych pierniczków. I każda gąska na tym obrazie wygląda inaczej. Ja jestem zachwycona, te pierniczki wyglądają naprawdę bosko. Tak to się prezentuje. Ja stwierdziłam, że to jeszcze za mało i wlatuję tutaj z kokardką od Ditarte, ale nie w całości, tylko ucięłam takie kawałki i podklejam je pod każdym obrazkiem. Zostało mi jeszcze dużo kremu, więc na górze wylądowało jeszcze kilka malutkich różyczek. Wrzucam tutaj jeszcze przepiękne białe perłowe kuleczki od Ditarte, przyklejam je na każdy filar oraz na górze tworzę z nich okrąg. I na sam koniec wlatuje odrobina złotego pyłku, bo nie chciałam tutaj przesadzić. I właśnie tak prezentuje się skończony tort. Koniecznie dajcie znać, co myślicie, ja jestem w nim zakochana. Nagrywając te ujęcia, co trwało może maks 10 minut, tort praktycznie całkiem się roztopił. Więc teraz z tortowaniem będzie ciężko. Trzeba będzie to jakoś przeżyć. Torciary, życzę powodzenia z taką gorącą pogodą. No i to wszystko. Dzięki za uwagę. Pa!